Kochani pielgrzymi, witam Was bardzo serdecznie u progu Sanktuarium Matki Bożej Królowej Różańca Świętego. Tradycyjnie zaczynacie swoje pielgrzymowanie tutaj u Matki Bożej. Chcecie dobrze rozpocząć, już dobrze rozpoczęliście, bo macie piękną pogodę. Myślę, że w sam raz na to wszystko, co Was czeka. Życzę Wam, aby to było owocne pielgrzymowanie dla Was, abyście się umocnili wzajemnie swoją wiarą. Bardzo serdecznie witam księdza Pawła, który chyba po raz ostatni, tak, prowadzi tą grupę, więc pielgrzymujcie razem dzielnie, wspierajcie się. To wszystko, co już chcecie Matce Bożej ofiarować na Jasnej Górze, tutaj przedstawcie w Sanktuarium Pani Bocheńskiej. Dużo sił, dużo radości na trasie. Niech Pan Bóg wam błogosławi na ten piękny trud pielgrzymki. Szczęść Boże.
Dziękujemy za przywitanie księdzu Jakubowi. I teraz po cichu, czyli bokiem wyjdziemy sobie do bazyliki, do kaplicy cudownego obrazu. Tam się przez chwilę pomodlimy, a potem ruszymy w dalszą drogę.